Kto zapewnia szkło do drinków i koktajli podczas przyjęcia weselnego?
Siemanko, ja nazywam się Darek, a to jest kolejne wideo z cyklu pytania i odpowiedzi, które zadają najczęściej przyszłe pary młode podczas degustacji koktajli.
A ja jestem Chris.
Dzisiaj bardzo ważny temat i pytanie, kto zapewnia szkło do drinków? Krzysztof, odpowiesz na to bardzo ważne pytanie?
Oczywiście, że tak. Rezerwując usługę drink baru, warto zwrócić uwagę na to, czy firma zapewnia szkło do koktajli i drinków. Warto też sprawdzić, jakie to jest szkło, jak wygląda i jakie są rodzaje tego szkła, aby wszystko prezentowało się idealnie, tak jak pary młode wymarzyły sobie na weselu.
Jeżeli już mamy dogadaną sprawę szkła, wiemy, że firma barmańska najczęściej je zapewnia, to kto później zajmuje się myciem i zbieraniem tego szkła już podczas przyjęcia weselnego?
Tym aspektem zajmuje się sala weselna, więc po stronie pary młodej jest dogadanie się z salą odnośnie zbierania i mycia tego szkła.
A co jeżeli sala weselna nie wyraża zgody na mycie i zbieranie tego szkła?
Spokojnie, mamy na to alternatywę. Możemy zapewnić szkło cateringowe, które nie wymaga mycia i jednocześnie zapewnić też osobę do pomocy, która będzie dbała o zbieranie tego szkła i porządek na stołach.
Jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, które zadają pary młode, to co ze stratami, jeżeli jakieś szkło się rozbije albo jakiś kelner zrzuci te szklanki i co wtedy? Czy ponoszą dodatkowe koszta?
Odpowiem, że wypadki chodzą po ludziach, ale nie... <laughs>
<laughs> Nie, nie.
Nie chodzą? Nie chodzą? To jest bardzo dobre pytanie. Szczerze mówiąc, nie pamiętam wesela, kiedy wróciliśmy z kompletem szkła, także takie sytuacje się zdarzają i warto wiedzieć o tym, że amortyzacja tego szkła jest wliczona już w usługę, a my dbamy o to, żeby nie było żadnych dodatkowych stresów dla pary młodej podczas organizacji wesela, jak również podczas samej zabawy, gdzie jest to ich dzień i powinni się bawić.
Kochani, odpowiedzieliśmy sobie na kolejne bardzo ważne pytania, które zadają przyszłe pary młode podczas organizacji Drink Baru na swoje wesele. Zajrzyjcie również w opis tego filmu, tam znajdują się inne wideo, które publikowaliśmy wcześniej z serii Q and A.
Pamiętajcie o tym, żeby nie ominąć żadnego z naszych odcinków, subskrybujcie nasz kanał, a na pewno będziecie dostawać powiadomienia. Jeżeli interesuje Was drink bar na Waszym przyjęciu weselnym, śmiało możecie do nas napisać na Facebooku, Instagramie lub też zadzwonić do nas telefonicznie. Widzimy się przy barze.